Aura to obraz naszego pola energetycznego. Możemy ją wzmacniać, powiększać, oczyszczać i uzdrawiać. Jednak jest ona również podatna na wszelkie zmiany energetyczne w naszym otoczeniu, które mogą nas popychać do sukcesu, jak i do porażki. Jak powiększać naszą aurę, jak oczyszczać się z negatywnego wpływu otoczenia, jak odcinać się od wpływu złych nici karmicznych, tego oraz wielu innych tajemnic dotyczących naszej energetyki dowiedzą się Państwo w trakcie medytacji ezoterycznych, które poprowadzę dwudziestego szóstego kwietnia w Warszawie. Wszystkie niezbędne informacje uzyskacie Państwo pod podanym poniżej numerem telefonu lub na naszej stronie internetowej w w w kropka e z o t v kropka p l. Serdecznie zapraszam, Sylwester Chordecki.